Iwona Zajączkowska, Twoja Telewizja Regionalna. Witam serdecznie i słonecznie. Zapraszam do oglądania naszego programu. Przypominam, że mogą nas Państwo oglądać w sieci T V K Hamerlińscy na terenie Sokółki, Wasilkowa oraz Choroszczy. Co dziś zobaczymy w Twojej Telewizji Regionalnej? Sprawdźmy.
Dziś w Twojej telewizji regionalnej pokażemy Państwu nasz serwis informacyjny i, jak zwykle, ciekawostki z regionu. W programie Z kulturą na ty nasze propozycje na ciekawe spędzenie czasu. W naszym dzisiejszym programie będzie trochę orientalnie, a to za sprawą koncertu zespołu Czaci Worba. A skoro jesteśmy przy Oriencie, przypomnijmy sobie, jak wyglądał czwarty Festiwal Kultury Tatarskiej w Białostockim Muzeum Wsi. Zobaczymy dziś również pokazy owczarków niemieckich na krajowej wystawie tych psów, jaka odbyła się w Wasilkowie. Przeniesiemy się także na plac przed Biblioteką Publiczną w Sokółce, gdzie odbyła się akcja popularyzująca czytelnictwo. Zapraszamy do oglądania Twojej telewizji regionalnej.